Hejka, witam w kolejnym filmie na moim kanale i jak widać po tytule będzie to unboxing figurki, która jest na mojej wishliście jako numer 1 już od jakiegoś czasu. I dużo jej szukałam i w końcu ją znalazłam za normalną cenę. Więc bardzo się cieszę i postanowiłam, że nagram jej unboxing, a więc zapraszam. Tak wygląda ta paczka. Otwórzmy już to sobie, bo nie mogę się doczekać. Uwaga. Jest jakaś karteczka. Mamy taką karteczkę z napisem thank you. To ja dziękuję za tą figurkę. Ale ona jest śliczna i jeszcze jest tak fajnie zapakowana. Była różowa koperta i jeszcze tutaj jest tak ładnie zapakowana. Ojej! Jeszcze jakie naklejeczki słodkie, o matko! O ja! Purin jest! Jezu, ja kocham go! Właśnie szukałam takich naklejek jakichś do tła z Hello Kitty. Ale najbardziej ten Purin. Oje, ale fajnie. Uwielbiam, jak są naklejki w paczkach. Bardzo to lubię. No ale przejdźmy sobie do najważniejszego, czyli do figurki. Ale się cieszę. Ale ładna. O ja. Jak widzicie, mam tutaj jamniczkę 139. Ale ja się cieszę. Tak długo jej szukałam i w końcu ją znalazłam. Mechanizm jej działa. To dobrze, bo ja się boję wymieniać. Ale jest ona śliczna. Ma czerwony magnes. Uwielbiam ją. Jaka ona jest słodka. Strasznie się cieszę. Jeszcze bym chciała jej bliźniaczkę, czyli 307, żebym miała jej dwa warianty. Odkąd kupiłam tą figurkę, to cały czas na nią czekałam, a dzisiaj to już w ogóle, bo dzisiaj pisałam sprawdzian z matematyki i To była ostatnia lekcja i od razu później poszłam sobie wybrać ją z paczkomatu. Jest to już mój szósty jamniczek i no trzeba ją dołożyć do kolekcji. Zrobiłam już do niej miejsce na mojej półeczce. Tu wśród innych jamniczków. <laughs> Już ledwo co się mieszczą. O, ona jest taka piękna. Trochę ciasno się <laughs> robi na tej półeczce, ale jeszcze jest miejsce. Najwyżej tu będę wciskać następne popy. Kocham, kocham ją! No, a więc w akcencie mojej pięknej kolekcji jamniczków i innych popów żegnam się i widzimy się w następnym filmiku. Pa!